Nie oglądajcie tego, bo jesteście manipulowani na poziomie neuropsychologii. Jedyny sposób, żeby się uwolnić od tego toksycznego szlamu, to jest przełączyć na Animal Planet.
Panie Zembaczyński, jak pan wytłumaczysz milionom ludzi, którzy co miesiąc muszą uzbierać na ratę, muszą, odejmą sobie od ust, nie kupią sobie czegoś, ale na ratę muszą mieć. Jak pan im wytłumaczy, że wam wolno nie spłacać?
W dzisiejszym odcinku najśmieszniejsze i najgłupsze momenty z Witoldem Zembaczyńskim. Dowiecie się, jak pożyczyć kilka milionów i nie oddać, nie robiąc sobie z tego kompletnie nic, oraz dlaczego oglądanie telewizji Republika według Witolda jest złe. Bez przedłużania zaczynamy.
Banku i wobec komercyjnej telewizji. I przeprowadziliśmy taki sposób likwidacji partii, że po prostu te dwa podmioty, z żalem to mówię, będą musiały sobie zapisać resztę tych zobowiązań po stronie straty.
Ale to jest strasznie wygodne, to znaczy zmieniacie organizację i komercyjny bank, komercyjna telewizja, ja oczywiście obaj wiemy, jakie to są, ale nie będziemy tego mówić, nie, muszą sobie zapisać straty.
Na 1/3 tych zobowiązań pieniądze mamy jeszcze zabezpieczone.
Fantastyczny model.
Natomiast pozostała część, no to jest pewne ryzyko związane z prowadzeniem tego typu działalności, jakim jest kredytowanie partii politycznych.
Panie pośle, gdyby pan wyjaśnił takim zwykłym przedsiębiorcom albo zwykłym ludziom, jak to zrobić, żeby to załatwić w ten sposób, żeby bank albo telewizja, albo jakikolwiek wierzyciel zapisał sobie to w stratach. Z kim się trzeba zjednoczyć? Najlepiej z partią władzy, to rozumiemy, żeby móc sobie odpisać i powiedzieć, niech ten bank zapisuje. Pytam się w imieniu wszystkich słuchaczy, którzy tutaj w napięciu czekają.
Redaktorze, no, partia polityczna to nie jest firma, a państwo to nie jest biznes.
No ale zaciąga kredyt.
Oczywiście zaciąga na podstawie sondaży. To jest normalne ryzyko. Na pewno ktoś, kto nas słucha, spotkał się z niespłaconymi różnego rodzaju zobowiązaniami, ale to, co jest istotne, my to robimy wszystko zgodnie z literą prawa i robimy to po coś, po to, żeby stworzyć mocniejszą formację i po to, żebyśmy dali sygnał.
Myślę, jeśli ja umrę, to moja żona będzie spłacać kredyt, który zaciągnąłem. Jeśli firma moja albo jakakolwiek inna zbankrutuje, to spadkobiercy będą spłacać kredyt. A pan mówi, no ale my te 2 miliony to dla Polski. No ja też dla Polski bym chciał dostać 2 miliony.
Redaktorze, ale no musi się jednak
Zembaczyński stwierdził, że nie będą spłacać pieniędzy. Teraz sobie wyobraźcie wasze kredyty na dom czy auto. Nikt wam nie popuści, spłacać musicie. Widać są równi i równiejsi. Zobacz, jak redaktor Janowski z telewizji Polsat się wkurzył.
Panie Zembaczyński, jak pan wytłumaczysz milionom ludzi, którzy co miesiąc muszą uzbierać na ratę, muszą, odejmą sobie od ust, nie kupią sobie czegoś, ale na ratę muszą mieć. Jak pan im wytłumaczy, że wam wolno nie spłacać? To uchwalcie prawo, że mnie też nie wolno, nie trzeba spłacać. To uchwalcie takie prawo. To przyjdę do telewizji i się jasno uśmiechnę, haha, nie będę płacił swojego kredytu. No panie Zembaczyński, na litość boską, wy jesteście posłami, wam nie wolno więcej. A pokazujecie ta sprawa z tą ziemią, teraz to, ta działka i tak dalej. A co jeszcze tam jest pochowane wszystkiego?
I wam wolno więcej? Z jakiej racji?
A jaki stosunek ma Witold Zembaczyński do telewizji Republika? Czy lubi się uśmiechać i jeść Prince Polo?
Dzień dobry, panie pośle. Prezent od redakcji Republiki. Prince Polo.
Dziękuję.
Nie przyjmie pan? Proszę bardzo.
Powiem szczerze, nie przyjmuję prezentów od Republiki.
No ale Prince Polo pan nie przyjmie, panie pośle.
Dziękuję bardzo. Po prostu nie wiem, czy nie jest zatruty.
Proszę bardzo. Nie, nowiutkie tutaj kupione. No nie przyjął pan poseł Prince Polo. Chyba już ten batonik nie jest w modzie. Dzień dobry, panie pośle. Czy pan też wierzy, że bracia Kamraci sfałszowali wybory?
Jestem, przepraszam, umówiony z prawdziwym dziennikarzem.
A wierzy pan w te insynuacje Romana Giertycha? O, no widzi pan, pan dziennikarz tak pana potraktował brutalnie. Panie pośle, wierzy pan, że bracia Kamraci sfałszowali wybory?
Wie pan co, wiem jedno. Treści spod tego mikrofonu i z tej kamery to jest toksyczny dla opinii publicznej szlam. Nie oglądajcie tego, bo jesteście manipulowani na poziomie neuropsychologii. Jedyny sposób, żeby się uwolnić od tego toksycznego szlamu, to jest przełączyć na Animal Planet. Dziękuję.
<laughs> Jeżeli chodzi o bracia Kamraci, wierzy pan, no taka straszna teoria. No bracia Kamraci oszukali cały aparat państwa waszej.
Włączcie na Animal Planet, uchronicie się przed toksycznym szlamem kogoś.
Widzę, że pan za celebrytę robi okulary.
Dziennikarzy.
Jaka dzisiaj poza?
Chroni swój wizerunek przed toksycznym szlamem. Piękne zęby.
Dzisiaj widzę. Dziękuję bardzo. No, mam nadzieję, że pan też kiedyś sobie takie zrobi. Panie pośle, jeżeli chodzi o tych braci Kamraci, no jestem zszokowany.
Nie stać mnie, nie stać mnie.
Roman Giertych, takie teorie?
Wie pan co, ja uważam, że powinniście, drodzy państwo, przełączyć Republikę, dlatego że to jest manipulacja na poziomie neuropsychologicznym. Oni wam pokazują wroga, nazywają tego wroga, potem uczą was nienawiści do tego wroga, a następnie manipulują opinią publiczną po to, żeby zarabiać na takie właśnie nowe białe zęby.
Czy widzę lepsze teorie niż Roman Giertych?
Wie pan, porozmawiałbym, jak byłby pan obiektywnym i rzetelnym dziennikarzem, a tak to jedyne, co mogę zrobić, to prosić was, widzowie, wyłączcie ten toksyczny szlam dla własnego zdrowia.
Dziękuję, zrobił mi pan poseł dzień. Wszystkiego dobrego.
Co sądzicie o telewizji Republika, Białych Zębach i Animal Planet? Napiszcie w komentarzu, a tymczasem jedziemy dalej.
Ktoś się dobija. To Nawrocki. Trzymajcie klucze z dala od tego wyłudzacza mieszkań. Zapora to teraz dopiero jest.
Tak?
Na tarczę wschód to my dopiero przywieźliśmy pieniądze z Unii.
Mhm.
Jakby PiS dalej rządził.
Głosował pan przeciwko temu płotowi?
Płotowi? Tak, przeciwko płotowi tak, bo gdyby to była mowa, nie wiem, mam dysortografię, dyslekcję i dysgrafię, proszę mnie nie ćwiczyć, jak się pisze.
Chyba płotu, nie? Mówi. Zwłaszcza po angielsku.
Jak się pisze, jak się pisze.
<laughs> Zwłaszcza po angielsku. O Jezu, co to było?
A, ta legenda, nie, to pisane głosem było.
A. <laughs>
Serio, to było pisane głosem. Ale za to mówię.
To widzimy to. Jak można na 5 słów zrobić 3 błędy?
No można, no można, jak się pisze głosem, a poza tym ja mówię bardzo dobrze po angielsku.
<laughs> Świetnie, ja widzę, że świetnie, no.
No wiem, no bardzo zabawne
No angielski nie jest najmocniejszą stroną posła Witolda. Za to obstawianie i predykcje też nie. No, chyba że na 2 godziny maksymalnie.
Dzień dobry, panie pośle. Chciałem zapytać, jak pan skomentuje, no bo nic nie wiemy tak naprawdę.
Dzień dobry. Wiemy, to jest wielkie zwycięstwo. To jest wielkie zwycięstwo, to jest naprawdę historyczny moment.
0,06%?
Waga tych wyborów rozstrzyga wszystko na 10 lat, na dekadę. I dzisiaj wygrała cała Polska.
Ale to się może zmienić do rana jeszcze.
Kiedy się policzy duże miasta i kiedy dojdziemy do late pollu, to nasza przewaga będzie rosła. Także spodziewam się, że ostatecznie nasz wynik będzie jeszcze pewniejszy. Teraz Kaczyński będzie podważał wynik tych wyborów, ale zwycięstwo jest po naszej stronie, jest po stronie Polaków i mamy otwartą drogę do tego, żeby zrobić to wszystko, co było obiecane. A Rafał Trzaskowski będzie tylko tego pilnował.
Ale dziwi się pan, że taka mała różnica z kandydatem Prawa i Sprawiedliwości?
Spodziewaliśmy się, wiemy o tym, że te wybory były bardzo specyficzne, jedyne w swoim rodzaju i ważne, kto je wygrał. A o reszcie porozmawiamy już na chłodno. Dziękuję bardzo.
Dobra, pierdu, pierdu, a tutaj Witold Bankowiec, ekonomista, dokładnie tłumaczy, dlaczego nie oddadzą pożyczonych pieniędzy.
Każdy, kto to ogląda, może ktoś z Państwa ma kredyt. I ten zarząd, którego ja byłem członkiem, spłacił bankowi cały kapitał, czyli to, co Petru pożyczył. Zostało tylko część odsetek. Pewnie wielu ludzi tu ma kredyty, rozumie, czym jest kapitał, a czym są odsetki. I to dzięki mojej pracy w tym zarządowi, naszego skarbnika, myśmy spłacili te długi. Spłaciliśmy cały, cały kapitał. Zostało trochę odsetek, to prawda.
Też się w życiu posiłkowałem kredytem, no i jednak bank nie daje pieniędzy za darmo, tylko są te odsetki, które trzeba bankowi spłacić. Pan tak mówi, jakby to w ogóle nie miało żadnego znaczenia.
Ma znaczenie. No dlatego
2 miliony długu zostało po Nowoczesnej. Pan powiedział w radiu RMF FM, że w zasadzie to powinniśmy się cieszyć, a smucić to się może ten bank, co nie dostanie kasy. No przepraszam bardzo, może wszyscy tak zacznijmy działać, że spłacimy sobie tylko podstawę kredytu, sam kapitał, a nie odsetki i powiemy, że wszystko inne było ryzykiem banku.
nie. Jeszcze raz. Kredyt zaciąga Petru, tamten zarząd.
Ja rozumiem, naprawdę nie trzeba... Tak, ja wiem.
Spłaciliśmy cały kapitał z tej pożyczki, którą wtedy dostaliśmy i zostało rzeczywiście część odsetek. Z tego likwidator partii zaspokoi wierzycieli. Lwią część pokryje z tego, co zostało na rachunku u nas jeszcze. A musiałby pan likwidatora dokładnie albo skarbnika zapytać, ale dziś mniej więcej 1/3, 2/3, coś koło tego jeszcze pieniędzy mamy zabezpieczone po to, żeby spłacić tych wierzycieli.
A ile zostało?
A to, co straciła ta komercyjna telewizja, to tylko czas antenowy. To też jest wartość, ja to rozumiem.
Co?
No tak, no musi pan to wiedzieć, prawda? Ponieważ wtedy, no,
Jak to straciła czas antenowy? Sprzedała wam usługę, którą mogła sprzedać komu innemu.
nimi, tak jest.
Wam, czyli Nowoczesnej. Straciła tylko czas antenowy. To tak jakby pan powiedział taksówkarzowi, że stracił tylko swój czas, jak pana przewiózł za darmo, bo pan mu nie zapłacił za usługę. No.
No dobrze, oczywiście to się zgadza. To ma jakąś wartość. Niemniej jednak to nie jest jakiś kapitał, który nie został spłacony, tylko to jest rzeczywiście czas antenowy.
To jest zobowiązanie.
Więc mówię panu uczciwie. Tak.
Kupiliście usługę, za którą nie zapłaciliście.
Przepraszam, niech pan nie mówi śmy, tylko oni.
Nowoczesna, do której pan należał, Kupiła usługę, za którą nie zapłaciła. I pan mówi, że to tylko czas, no.
No, mówię jak jest.
Jak pan pójdzie do psychologa, który poświęci panu godzinę i pan nie zapłaci za tą godzinę, to powie pan potem, że tylko czas był?
Wie pan, ja akurat prowadziłem swój własny biznes, z którego pan ma bekę. Ja wiem, czym są rachunki, czym są podatki, czym są klienci. Pan mi nie musi tego tłumaczyć. Ja tylko panu mówię, jak działa prawo.
Ale chyba właśnie muszę. No pan do mnie mówi, że telewizja tylko czas straciła.
Tylko, wie pan, no ale ja to nazywam po imieniu. Dokładnie tak było. Straciła czas antenowy. Można się z tego śmiać. No taki towar czy taką usługę wtedy sprzedała tamtemu zarządowi, tamtemu przewodniczącemu i myśmy z tym pozostali i spłacaliśmy to tak długo, jak mogliśmy, więc zrobiliśmy wszystko w najlepszej wierze.
Wszystko w dobrej wierze i w ogóle nikogo nie oszukali. Nie spłacają pożyczek, ale za to rozdają Ukrainie za darmo, aby ruskie tanki nie wjechały do nas. Kto w to wierzy?
Uważam, że każde pieniądze z całej Europy, które my wydajemy, żebyśmy nie ginęli, są dobrze zainwestowane.
Mhm.
Tak uważam.
No bo wie pan, jak ja czytam, że akurat MSZ przekaże 100 milionów dolarów, a dopiero co wybucha afera korupcyjna na Ukrainie, w której zginęło 100 milionów dolarów, po prostu rozkradziono to, to sobie myślę, to jak znowu rozkradną 100 milionów dolarów, to my im znowu damy 100 milionów dolarów i oni znowu ukradną 100 milionów dolarów i my znowu damy 100 milionów dolarów.
To fakt. Nie, oni nie mogą kraść, no bez jaj, no to jest skandal.
No nie mogą, ale kradną, na tym to polega przestępstwo właśnie.
A wie pan, no zgadza się, to jest skandal. To jest, wie pan, najgorszy skandal. To jest tak obrzydliwe, że mam
No właśnie dajemy im tyle, ile tam ukradli.
Ale to co woli pan, żeby ruskie tanki podjechały tu?
Nie wiem, zastanawiam się, czy jak oni tak rozkradają, to czy nie lepiej byłoby im powiedzieć, słuchajcie, to nie kradnijcie i dalej będziecie mieć te 100 milionów dolarów i my będziemy mieli 100 milionów dolarów.
Wszyscy im to mówią. Wie pan co, nie. My będziemy mieli ruskie tanki tutaj, tak jak mieliśmy ruskie ładunki wybuchowe na torach, tak jak mieliśmy ruskie drony, tak jak mamy ataki cybernetyczne, jak mamy ataki na całą naszą przestrzeń social mediów, które mają odwrócić pojęcie, żeby ludzie myśleli, że to wrogiem jest Ukraina. Wie pan, ja wolę, żeby to Ukraińcy walczyli za naszą wolność. Ja wolę, żeby oni ruskich trzymali z dala od naszych granic i wolę, żeby Unia ponosiła za to koszt, niż żeby ponosiła, zamiast tego kosztu finansowego, żeby ponosiła koszt krwi takich młodych ludzi jak mój syn.
Ale ma pan przekonanie, że to 100 milionów dolarów nie zostanie rozkradzione, tak jak poprzednie 100 milionów dolarów?
Wie pan, mam tylko jedno przekonanie.
Że gościu wsiądzie do samolotu do Izraela i powie, tutaj jestem, haha.
Wie pan co, ja nie dam sobie za nikogo ręki uciąć. Mam jedno tylko przekonanie, że każdy z nas umrze, ale ja nie chcę umrzeć od ruskich dronów, dlatego wolę, żeby ta wojna się toczyła tam na miejscu.
Dwie rzeczy. Po pierwsze, my nie jesteśmy przed sądem, więc ja bym prosił o używanie form, które są stosowane w Sejmie. Państwo ich używają, pan nie. A pan jest znany z pewnych rzeczy.
Ma pan napisane świadek na kartce, może nie zauważyć.
8.
Proszę nie przerywać.
Proszę nie przerywać. Jest pan...
Proszę.
Bardzo proszę.
To jest pierwsza sprawa. No wie pan, jeżeli ktoś jest w stanie nawet zrujnować naleśnikarnię, no to naprawdę.
Dobrze, dziękuję w takim razie bardzo.
Nie,
Ale to tylko absolwent.
Bardzo proszę. Szanowni Państwo, padł wniosek formalny.
Zapraszam Ciebie do obejrzenia innych filmów na moim kanale, które właśnie teraz wyświetlają się dla Ciebie.
Wybierz sam, co chcesz obejrzeć. Dziękuję za suba i łapkę w górę.